Zaczniemy od wizyty w kościele. No chodźcie. Żartowałem. Tak naprawdę to idziemy na plebanię.
There's a ladder that rises up, climbing up, rung by rung. There's a ladder that rises up, rises up, up into the Lord.
Bo tu właśnie w czwartkowe wieczory zbiera się średnio tysiąc osób. Bywało i tak, że na spotkaniu z księdzem Radkiem Rakowskim można było doliczyć się nawet trzech tysięcy dusz. Bo o duszę tu przede wszystkim chodzi.
Up into the Lord.
Czy ksiądz maluje
Maluję co?
twarz?
Twarz nie, nigdy nie maluję. Chyba że idę do W T K, to maluję wtedy.
No ale przed tym urządzeniem nie, nie trzeba malować?
<laughs>
Nie, nie, nie błyszczy się ksiądz?
No może powinienem. Jeszcze nie jestem taki profesjonalny, żeby malować. Na razie to jest wszystko z biegu robione i dlatego może to wszystko tak jest, że mi ciągle spada statyw albo zadzwoni telefon w nieodpowiednim momencie.
A może to chodzi o to, żeby ksiądz się świecił? Taka aura boskości bije.
Chciałbym świecić nie tylko na twarzy, ale chciałbym świecić dobrymi uczynkami i wiarą w Jezusa Chrystusa. I to jest rzeczywiście bardzo ważne. Wielokrotnie na, na tych transmisjach ludzie poruszają temat, na przykład, nie wiem, jak za długie włosy miałem, no to już tam o, idź do fryzjera, nie? Albo broda, no to też była taka dyskusja.
Albo brudna sutanna.
<laughs> No, brudna sutanna, pani też do czyszczenia. Czytam fragment, e, czytam fragment z Pisma Świętego. A czemu sutanna do prania? Wszystko jest dobrze z sutanną. <laughs> Nie wiem. Więc w końcu moja pani dyrektor ze szkoły, która też śledzi zawsze transmisję, mówi, nie jest to najważniejsze, jak ksiądz wygląda, tylko to, co mówi, słuchać go, nie? <laughs> I to mi się podobało właśnie, że przywoła wszystkich do porządku.
A co ksiądz tam mówi?
O Ewangelii, o Ewangelii. Bardzo prosty przekaz. Przede wszystkim te transmisje na żywo mają nawiązywać jakiś kontakt, że ci ludzie mają się aktywizować.
I zazwyczaj jak ksiądz zaczyna swoją audycję, to nie mówi ksiądz szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, tylko witajcie.
<laughs> W kościele tak samo robię. Zawsze się śmiałem z tonu księżowskiego. Czyli drodzy bracia i siostry, zgromadziliśmy się tutaj i zawsze sobie mówiłem, nigdy nie chcę tak zaczynać.
I jak to księdzu wychodzi?
W miarę. Jest to kompromitujące i straszne, ale podejmujemy trzecią próbę dzisiejszej transmisji na żywo. Yy, Mikrofon jakoś nie działał, ale teraz znalazłem słuchawki. Jedni właśnie tam, moja, moja siostra czy znajomi mówią, ej, spada oglądalność, albo rośnie oglądalność, dzisiaj było tylu, albo coś. To jakby nie jest te, też takie dla mnie ważne, bo najważniejsze jest to, żebym ja prawdziwie to wszystko robił. Mogę, nie wiem, ściągnąć sutannę, mogę tańczyć. To rzeczywiście oglądalność by wzrastała, no bo ksiądz się wygłupia i na pewno wszystkie media by to zaczęły promować, że... A główny, głównie mi chodzi o to, żebyśmy nad tą Ewangelią się pochylili. Wychodzę z kazaniem przed ołtarz i chodzę z mikrofonem pomiędzy ludźmi i zwracam się do każdego po imieniu i chcę, żeby ludzie też coś mówili. Czasami wyciągam kogoś z ławki, żeby on coś powiedział. I tak samo chciałbym, żeby właśnie w tym internecie było, że ja coś mówię, ludzie coś mówią, wchodzę w jakiś dialog.
Ale jest jedna różnica, bo na mszy zbiera ksiądz na tacę, a tutaj zbiera ksiądz lajki.
<laughs> U mnie w kościele ja nie zbieram, tylko ludzie sami zbierają. Koszyk podaje się z rąk do rąk. Więc w sumie na tej samej zasadzie jest, że ludzie coś dają tam od siebie i tak samo tutaj dają coś od siebie.
Ale, <laughs> ale zależy księdzu na tych lajkach?
Troszkę zależy, troszkę zależy, bo to jest zawsze potwierdzenie, czy się ludziom podoba, czy nie. Czy ludzie akceptują to, czy nie. Czy chcą więcej, żebym wkładał w to wysiłek i to rozwijał, czy nie. Więc troszkę zależy mi na tym, żeby był właśnie informacja zwrotna. W kościele często brakuje informacji zwrotnej, czyli powiem kazanie, ludzie idą do domu i nie wiem, co z tego wynika. Nie wiem, czy kiedykolwiek mi się uda, żeby transmisja była o stałej godzinie, o godzinie dwudziestej pierwszej, bo albo jest za późno, albo jest wcześniej.
To jest przyszłość? Przyszłość ewangelizowania?
To jest teraźniejszość, przyszłość nie wiadomo. Dzisiaj transmisje na żywo są czymś takim, co młodzież używa i rozumie. Może za chwilę będzie coś innego, jakieś hologramy, że ksiądz będzie mógł być hologramem u ciebie w domu i będzie mówił do ciebie z hologramu.
Ale można się spowiadać przez Facebooka?
Nie można.
Ech, to szkoda. A kiedy będzie można? Czy nigdy?
Może kiedyś, nie wiem. Na razie nikt nie mówi, że będzie można.